Fajnie jest tutaj grać generalnie na Sokółce. Na Sokółce powiem cały czas, ta opcja jest dziś piękna. Ziomek tam ma koszulkę z mojego miasta jak perła, więc zapamiętaj, cały czas na mikrofonie. Moja improwizacja dla niektórych to perła w koronie, dokładnie. Mam teraz... Aha! Aj, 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 aj! Aj, aj! Aj, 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 aj!
Hey, whoa! Yeah, yeah, yeah! Ring bing bam bidi bom bom bow.
Kto robił ciasto? Przyznać się szczerze, bo widzę tam żona stoi i nie wie, co ma zrobić.
Gdyby nie było żony, to bym powiedział, że sam zrobiłem, tak? Ale, ale nie wypada, ale miałem czynny udział, mieszałem galaretkę.
To brawo żonie, a tobie zamieszanie galaretki. I jeszcze został nam jeden pan. Teraz proszę szczerze, bez bicia, chyba że zapytamy córkę.
Może ja odpowiem. Milczenie jest złotem, więc nic nie powiem.
Teraz powiedz, słuchaj, przyznaj się, kto robił ciasto, mama czy tata? Tata robił, to dzieci ponoć nie kłamią, to brawo!
Dobrze wychowane dziecko. No i cóż, proszę Państwa, miejsce pierwsze. Pan Marek Awdziej.
Brawo! Panie Marku.
Dobre ciasto, panie Marku. Niekompletnej chyba rodziny, tak? Szybciutko szukamy trzeciej, trzeciej rodziny.
Dziewięć. Wow, słuchajcie, pierwsza drużyna po prostu idzie mocno!
Jedziemy! Kręcisz mnie, uwielbiam twoje ciało. Chcesz czy nie, i tak mi jest go mało. Tak czy tak, zrobimy to bez słowa. Kręcisz mnie, szalona, piękna, młoda.
Rzucał pierwszą płytkę. Kto chce płytkę? Która strona głośniej, lewa czy prawa? Na razie prawa.
Znów niedostępną grasz, w rękawie jeden as u mnie zachował się, zachował się. Głowa znów boli cię, wybuchnąć bywasz nie, ja nie nabiorę się.
No to co? Wszyscy, wszyscy! Odbijacie, odbijacie!
Znów będziesz sama spała, te twoje wszystkie sztuczki na pamięć dobrze znam. Sama chciałaś i nie upilnowałaś, za późno już kochanie, więc mówię bujaj się i odbij.